La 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 la, la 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 la, la la la. Ciasteczkowy potwór przyszedł do mieszkania Elmo. Jego przyjaciel akurat rozwieszał skarpety na prezenty. Ciasteczkowy potwór chodził za nim krok w krok.
Elmo, próbowałem napisać list do świętego Mikołaja, ale zjadłem ołówek. Maszynę do pisania też zjadłem.
Mikołaj cię dobrze zna, ciasteczkowy, roześmiał się Elmo. Na pewno przyniesie ci ciasteczka.
Potem zadzwoniłem do niego, ale słuchawka wyglądała jak dwie babeczki w polewie czekoladowej i też ją zjadłem. Mikołaj na pewno nie przyniesie mi ciasteczek.
Przyniesie, przyniesie, ale wiesz co? Może ty zostaw coś dla niego?
O, kałabanga!
Ucieszył się ciasteczkowy.
To się nazywa pomysł. Święty Mikołaj przyniesie mi ciasteczka, a ja mu dam krawat. Albo nie, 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 nie. Dam mu krem do golenia.
Możesz dać, ale wiesz, co się na ogół zostawia?
Co?
Niecierpliwił się ciasteczkowy.
Co mu się na ogół zostawia?
<laughs> Ciasteczka! Potwór zemdlał.
O.
La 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 la, la la la, la la la.